Szanowni Państwo, dostojni goście, z ogromną przyjemnością witam Państwa w Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień w Raciborzu na uroczystości podsumowującej i oficjalnie kończącej realizację inwestycji związanej z kompleksową termomodernizacją naszego budynku. Witam serdecznie starostę raciborskiego, pana Grzegorza Swobodę. Witam wicestarostę, panią Ewę Lewandowską. Witam członków zarządu Powiatu Raciborskiego, pana Marka Kurpisa. Witam panią Ritę Serafin oraz pana Eugeniusza Kurę. Witam przewodniczącego Rady Powiatu Raciborskiego, pana Tomasza Cofałę. Witam zastępcę prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, panią Iwonę Gejdel-Targosz. Witam kierownika sekcji do spraw kontrolno-rozpoznawczych Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej w Raciborzu, młodszego brygadiera Tomasza Brańskiego. Witam pracowników Starostwa Powiatowego w Raciborzu, pana Romana Pajkerta, panią Annę Rapacką oraz pana Macieja Kostkę. Witam szefa biura projektowego Archidom, pana Bernarda Łopacza. Witam zarząd firmy BIT Global, prezesa zarządu pana Macieja Brzoskę oraz wiceprezesa zarządu panią Magdalenę Czaplicką. Witam prezesa Zakładu Produkcyjno-Usługowo-Handlowego Aldue, pana Krystiana Jarzynę oraz kierownika robót pana Tomasza Kuloza. Witam pracowników, mieszkańców naszego domu oraz lokalne media.
Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie ma dla naszej społeczności szczególne znaczenie. Zakończona inwestycja to widoczna zmiana w wyglądzie i architekturze obiektu, nadająca mu estetyczny i nowoczesny charakter. Jest to zmiana, która w sposób trwały i stabilny wzmacnia funkcjonowanie domu i jego zdolność do realizowania podstawowej misji, jaką jest opieka nad osobami starszymi. Jest to również inwestycja, która zabezpiecza funkcjonowanie domu na kolejne lata i daje nam realne podstawy do planowania dalszego rozwoju. Przeprowadzona termomodernizacja pozwoliła na znaczną poprawę efektywności energetycznej budynku, zwiększenie komfortu cieplnego oraz podniesienie standardu infrastruktury. Dzięki zrealizowanemu zakresowi prac stworzono odpowiednie i nowoczesne warunki pobytu dla osób wymagających całodobowej opieki oraz sprzyjające miejsce pracy dla personelu, który każdego dnia realizuje odpowiedzialne zadania opiekuńcze i terapeutyczne. Realizacja tego przedsięwzięcia była dużym wyzwaniem organizacyjnym. Prowadzenie prac budowlanych w funkcjonującym domu wymagało odpowiedzialności, dobrej koordynacji oraz wzajemnego zrozumienia wszystkich stron zaangażowanych w proces inwestycyjny. Dzięki tej współpracy możliwe było przeprowadzenie wszystkich działań w sposób bezpieczny, sprawny i z poszanowaniem potrzeb naszych mieszkańców. Konieczność termomodernizacji obiektu była przez lata przedmiotem wielu planów i rozmów. Przełom nastąpił dzięki zdecydowanemu i konsekwentnemu zaangażowaniu starosty raciborskiego, pana Grzegorza Swobody oraz członków zarządu Powiatu Raciborskiego. To właśnie dzięki ich determinacji, jasnej wizji celu oraz skutecznym działaniom na poziomie decyzyjnym możliwe było pozyskanie środków finansowych, które nadały tej inwestycji realny wymiar i potwierdziły, że infrastruktura pomocy społecznej stanowi istotny priorytet dla władz powiatu raciborskiego. Rola starosty raciborskiego miała charakter kluczowy, zarówno na etapie podejmowania decyzji strategicznych, jak i w trakcie całego procesu inwestycyjnego. Zapewnienie stabilnego finansowania, wsparcie organizacyjne oraz nadzór inwestorski ze strony powiatu raciborskiego stworzyły warunki do skutecznego i terminowego przeprowadzenia prac. Osiągnięty efekt jest najlepszym dowodem na to, że odpowiedzialne przywództwo samorządowe oraz realne wsparcie dla instytucji pomocy społecznej przekładają się na trwałe i wymierne korzyści.
Z perspektywy wieloletniego zarządzania placówką mogę jednoznacznie powiedzieć, iż jest to jedna z najważniejszych i najbardziej potrzebnych inwestycji zrealizowanych w naszym domu w ostatnich latach. Inwestycja, która porządkuje wiele obszarów, rozwiązuje wymagające kwestie techniczne i daje solidne podstawy do dalszego bezpiecznego funkcjonowania placówki, również w zakresie bezpieczeństwa pożarowego. Dzisiejsza uroczystość jest dla nas z jednej strony symbolicznym momentem zakończenia prac, ale jednocześnie jest początkiem nowego etapu funkcjonowania Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień w polepszonych warunkach, komforcie, bezpieczeństwie, a wszystko z myślą o naszych mieszkańcach. Dziękuję z tego miejsca wszystkim osobom, instytucjom i firmom zaangażowanym w realizację tego przedsięwzięcia, a Państwu dziękuję za obecność, która jest dla nas wyrazem zainteresowania i wsparcia dla działań podejmowanych na rzecz naszej placówki. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa do dalszej części uroczystości, a ja zapraszam do siebie starostę raciborskiego, pana Grzegorza Swobodę.
Bardzo dziękuję Pani Dyrektor. Pani Prezes, Szanowni Państwo, ale przede wszystkim drodzy mieszkańcy i pracownicy tego właśnie Domu Pogodnej Starości. Bardzo długo zastanawiałem się, co dzisiaj powiedzieć i to, co powiem, popłynie prosto z serca. Ale Pani Dyrektor, patrząc na te nasze spotkania, w których Państwo uczestniczyli, przedstawiciele załogi, mówię to w imieniu całego lokalnego samorządu, w imieniu swojego zarządu, w imieniu Pana Przewodniczącego Cofały. Moi kochani, dotrzymaliśmy słowa. Wiele spotkań, jak Państwo pamiętacie, patrzę na twarze Państwa, w których uczestniczyłem, nie były łatwe. Ale jako zarząd nie uciekaliśmy przed odpowiedzialnością i dzisiaj stoimy w kolejnym dobrym miejscu. Właśnie przed chwileczką, rozmawiając z Panią Prezes w UFOŚ-u, mówiłem, że kolejny mega fajny obiekt. Niedawno zakończyliśmy największą w Polsce inwestycję termomodernizacji szpitala z ponad 220 odwiertami głębinowymi, jednocześnie stając się pierwszym takim budynkiem w Polsce, który jest energetycznie, kompleksowo niezależny od zewnętrznych źródeł ciepła. To my jako powiat raciborski. Dzisiaj stoimy w kolejnym przepięknym budynku. Przed chwileczką z załogą rozmawiałem, że dzisiaj to inni nam zazdroszczą warunków pracy, nowoczesności, podejmowania osób starszych, które zasłużyły na spędzenie tej swojej złotej jesieni w takich właśnie warunkach.
Szanowni Państwo, żebym niczego nie zapomniał, zawsze staram się mówić krótko, ale dzisiaj niestety muszę długo, bo jest komu za co dziękować i jest co podkreślić. Nie byłoby tej inwestycji, to nie starosta, to cały zespół ludzi. To wiele godzin, które polegają na przygotowaniu wniosku, na napisaniu tego wniosku, na konsultacji, na znalezieniu wykonawcy, dobrego i profesjonalnego wykonawcy. Poprzez nadzór inwestorski, poprzez przygotowanie projektu, poprzez konsultowanie i zmianę tego projektu podczas trwania danej realizacji. Patrzę tu choćby na dostosowanie obiektu, za co tutaj panu brygadierowi bardzo dziękuję, bo jako obiekt zyskał również wszystkie funkcje potrzebne do zabezpieczenia przeciwpożarowego, z którymi również borykaliśmy. Dzisiaj mogę powiedzieć również, to zadanie zostało wykonane. Szanowni Państwo, dlatego pozwólcie, że począwszy od swoich współpracowników, jest z nami pani kierownik Hania Apacka, odpowiedzialna za środki finansowe, za europejskie i krajowe środki finansowe, bez których ta inwestycja nie byłaby możliwa. Jest ze mną pan kierownik Roman Pajket, odpowiedzialny za powiatowe inwestycje. A jak Państwo wiecie, tych inwestycji jest na wielu szczeblach bardzo dużo. Ale jako szef jednostki muszę powiedzieć, że nie zapominamy o żadnej gałęzi. Ja zawsze z dumą wypowiadam się o drogach, o młodzieży, ale moi kochani seniorzy, o Was też nie zapomnieliśmy. Przygotowaliśmy Wam obiekt, który dzisiaj spełnia najnowocześniejsze standardy pobytu dla Was. Jest z nami inspektor nadzoru, panie Zygfrydzie, bardzo dziękuję. Ale są przedstawiciele wykonawcy, inspektorzy nadzoru, strażacy, którzy pomogli w realizacji tak gigantycznego zadania. Ale szanowni Państwo, warto też wspomnieć o finansowaniu. Rozpocznę i podziękuję, bo Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska na czele z panem prezesem Mateuszem Pindlem, z panią prezes, która jest dzisiaj z nami, bardzo mocno wspiera samorządy. Zawsze uzyskujemy wsparcie w różnych działaniach polegających na poprawie, w tym przypadku termomodernizacji obiektu. Dlatego pani prezes chciałbym również, aby bardzo mocno wybrzmiały słowa podziękowania za to, że zawsze możemy przy dobrej współpracy na Was liczyć. Nie byłoby tego też również bez wsparcia zarządu, szanowni Państwo, bo to zarząd podejmuje te ważne decyzje, jeśli chodzi o przekazywanie środków. Najczęściej jest tak, że z załogą się spotkałem, ale to również zarząd musi zaakceptować kierunki zmian, w których powiat będzie się realizował. Dlatego również chylę czoła i moje wyrazy uznania dla zarządu powiatu raciborskiego, że dostrzegają potrzebę realizacji tych środków. Bo to, co powiedziałem, szanowni Państwo, i z dumą to mówię, Te środki nie leżą na ulicy. Proszę mi wierzyć, każdy samorząd ma równy dostęp do środków. Trzeba się nafatygować, żeby te środki trafiły do powiatu raciborskiego i do nas trafiają. Nam jako zarządowi się chce, a chce się, bo powiat to ludzie, to mieszkańcy i dla Was warto realizować pewne przedsięwzięcia. Minione lata to zakup, czy to środków transportu, mówię tu o samochodach osobowych, o busach, o wyposażeniu, o nowym podejściu do Was, jeśli chodzi o doposażenie Waszej jednostki, ale Szanowni Państwo, z dumą również muszę to powiedzieć, że okres, kiedy jestem starostą, wspólnie z całym zarządem, to również wynagrodzenie, o którym niejednokrotnieśmy rozmawiali i w tej kwestii również, jak Państwo pamiętacie, zawsze dotrzymaliśmy słowa. Moi drodzy, chciałbym, żeby dzisiaj mocno wybrzmiały słowa podziękowania dla Pani Dyrektor. Pomimo tego, że inwestorem był powiat, ta inwestycja nie byłaby możliwa, Pani Dyrektor, bez Pani osobistego zaangażowania, bo mieszkańcy ani pracownicy nie odczuli inwestycji tak wielkiej, która obecnie była realizowana na Pani obiekcie. Dlatego proszę przyjąć słowa uznania, wyrazy wdzięczności i podziękowania za to, że kolejna nasza placówka dzisiaj nadaje tempo rozwoju obiektów domów powodnej starości w Polsce. To kiedyś się mówiło, że jak w Ameryce. Szanowni Państwo, nie. Dzisiaj Ameryka patrzy na nas i wiele innych obiektów, wiele innych krajów, wiele innych powiatów patrzy, co się u nas dobrego dzieje. Bo to my nadajemy ton, jak powinna wyglądać placówka, jakie powinniśmy stwarzać warunki do profesjonalnego, słuchajcie, podejścia, jeśli chodzi o budowanie właśnie takich obiektów. Ale jeszcze raz podkreślam, nie byłoby to możliwe bez zaangażowania tak wielu bliskich mi osób, dlatego za chwileczkę po zobaczeniu też krótkiego filmu z tej inwestycji, bo dzisiaj widzimy tylko jedną z przepięknych sal, ale szanowni Państwo, ten obiekt to gigantyczny dwór i to, co zostało tu wykonane. Dlatego już teraz wszystkim dziękuję za to, co zostało zrealizowane. Moi drodzy seniorzy, to nie czas i miejsce, ale jako powiat bardzo mocno stawiamy na politykę senioralną. To wsparcie turnusów rehabilitacyjnych, sprzętu ortopedycznego, na którym nie żałujemy środków. To wszystkie wnioski, które zostały złożone, zostały zrealizowane. Dlatego tym bardziej się cieszę, że jeszcze raz podkreślę, że dzisiaj mamy obiekt, który jest bardzo nowoczesny. I dziękuję Wam za to, że mogliśmy właśnie ten remont bez większych problemów przeprowadzić. Pani Prezes, jeśli mógłbym Panią zaprosić, będzie mi bardzo miło, jeśli przed prezentacją filmu zabierze Pani również głos. Szanowni Państwo, dziękując Pani Prezes, chciałbym również powiedzieć, że Wojewódzki Fundusz wsparł tą inwestycję również finansowo i to dzięki kompleksowemu połączeniu środków zewnętrznych, Wojewódzkiego Funduszu i środków powiatu. Tak wiele możemy realizować. Pani Prezes, bardzo proszę o zabranie głosu.
Panie starosto, dostojni goście, z ogromną radością przyjęłam dzisiejsze zaproszenie. W zasadzie powinien to być pan prezes, pan Mateusz Pindel, ale ma inne obowiązki w innej części województwa, stąd moja obecność na dzisiejszej uroczystości. Z ogromną radością przede wszystkim patrząc na ten obiekt, widzę, jak wiele tutaj jest zrobione, jak bardzo tutaj jest duże zaangażowanie przede wszystkim pana starosty, członków zarządu, ale również pani dyrektor, która uczestniczyła w całym procesie. Tak jak powiedział pan starosta, te środki, one są dostępne dla wszystkich samorządów, po te środki trzeba sięgać, ale przede wszystkim trzeba złożyć dobry wniosek. Żeby złożyć ten dobry wniosek, do tego trzeba mieć sztab ludzi, trzeba mieć pracowników, którzy wiedzą, jak to zrobić, jak złożyć wniosek, jak ten wniosek rozliczyć. Otrzymałam informację z mojego zespołu transformacji energetycznej, że ten wniosek jest złożony, rozliczony, środki wydatkowane zgodnie z umową. Także serdecznie Wam gratuluję za to, że potraficie wykorzystać ten czas, że wykorzystujecie ten czas nie tylko dla poprawy efektywności energetycznej, do tego, żeby ten budynek był nowoczesny, żeby spełniał wszystkie wymagania, ale przede wszystkim, że tutaj inwestujecie przede wszystkim w takie dobro mieszkańców, żeby ci mieszkańcy mieli komfortowe warunki do tego, żeby tutaj żyć, żeby tutaj funkcjonować, żeby mogli również korzystać i żeby też inne, tak jak powiedział pan starosta, kraje mogły się od nas uczyć. Bo uważam, że ten budynek zasługuje na to, że jest na miarę XXI wieku. Serdecznie gratuluję.